Cześć i dzień dobry kochani, witajcie ponownie na kanale sklepu Flora Point. Ja jestem tutaj, aby tak jak co czwartek przedstawić Wam nowości, które dotarły do nas w tej dostawie. No i tutaj już możecie zobaczyć, że razem ze mną jest cudowny fikus i to właśnie od niego zaczniemy sobie ten przegląd. Wydaje mi się, że akurat ta odmiana jest u nas pierwszy raz. Może się wydawać, że na pierwszy rzut oka jest to jeden z tych fikusów, jak Tineke czy jak Abidjan, ale nie, moi drodzy. To jest fikus Elastica Pink Camouflage i tu już możecie zobaczyć, że na tych liściach występują piękne, fragmentaryczne e, takie części różu. Zobaczcie proszę, jak to wybitnie pięknie wygląda, jak na tej ciemnej zieleni, gdzieniegdzie pojawia się róż. Tutaj na tym młodym listku, który jest jeszcze troszeczkę jaśniejszy, również przepięknie to widać. E, oprócz tego, że tutaj liście mają gdzieniegdzie właśnie trochę taki róż, trochę taki fiolet, to jeszcze tutaj możecie zobaczyć, że ten nerw główny również jest troszeczkę różowawy. No przepiękna, naprawdę przepiękna jest ta roślina. Dosyć wysoka, tak jak widzicie, tutaj jest około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów już razem z nami. Jeżeli chodzi o uprawę, to fikusa przesadźmy do ziemi uniwersalnej wymieszanej z perlitem. Postawmy go w miejscu, gdzie światło jest rozproszone, niech to nie będzie takie bezpośrednie palące światło. Tutaj świetnie nam się sprawdzi parapet okna wschodniego albo zachodniego. Podlewajmy fikusa w momencie, gdy jego podłoże raczej już przeschnie. Nie dolewajmy tej wody, gdy podłoże jest cały czas wilgotne. No i to, na co trzeba szczególnie uważać przy fikusie, to jest oczywiście unikanie przestawiania go z miejsca na miejsce, czy też stawiania go w, czy też w przeciągu, co teraz w lato nie ma aż takiego znaczenia, natomiast jeżeli wiemy, że fikusy nie lubią przestawiania, to już teraz w momencie kupna wymyślmy mu jakieś takie dobre, ostateczne miejsce i to właśnie niech nie będzie ani miejsce przy oknie, w przeciągu, czy też w na przykład pobliżu kaloryferów, gdzie w trakcie jesieni i zimy będzie to ciepło do niego docierało i wysuszało no powietrze wokół niego. Fikusy są też o tyle fajne w uprawie, że można w dosyć łatwy sposób je zagęścić i doprowadzić je do rozkrzaczenia się. Wystarczy uciąć czubek, który oczywiście możemy również sobie ukorzenić i bardzo często pod miejscem cięcia fikus rusza nie na jeden stożek, ale na dwa czy na trzy, czy może nawet na więcej, więc możemy sobie tę roślinę prowadzić nie tylko w takim jednym pędzie, ale również jako taki, taki większy, no może nie krzew, no bo jednak w naturze to jest drzewo, natomiast można, możemy go prowadzić na więcej pędów i tym pięknym fikusem Pink Camouflage nasz przegląd otwieramy, a ja odstawiam go i mam jeszcze dla Was jednego fikusa, który <laughs> Pierwsze takie skojarzenie, które przyszło mi do głowy, to pomyślałam, że jest uroczy. I to jest, moi kochani, fikus również elastika, ale Melanie. Jak możecie zobaczyć, te liście są dużo drobniejsze, są węższe, są... To jest taka jakby mini wersja fikusa elastika. Rzeczywiście one są bardzo gęsto tutaj usiane na, tutaj na pędzie. Ciemne, naprawdę ciemne liście, wpadające delikatnie w bordo, taki naprawdę ciemny zielony, również bardzo ładna, bardzo dekoracyjna roślina i tak jak fikus jest co do zasady drzewem i no, u nas będzie rósł, dopóki sufit go nie zatrzyma, to wydaje mi się, że ta roślina jest o tyle mm, taka praktyczna, że ona jest jeszcze mała i nie zajmuje, tak wiecie, dużo miejsca i po prostu jak mamy czy też właśnie mało miejsca, czy może dużo roślin, to po prostu tego fikusa będzie łatwo gdzieś ustawić. Także drugi fikus na dzisiaj, fikus Melanie. Z wielu pięknych roślin, które mam dla Was na dzisiaj, mam również hoję calycina Stargazer. Jest już poprowadzona na drabince i jak możecie zobaczyć, to jest dosyć duża już roślina. Doniczka jak mnie mam siedemnastka, natomiast tutaj roślina ma już tak około pięćdziesiąt centymetrów wysokości i też tutaj zauważyłam, mam nadzieję, że to się uda pokazać, tutaj mamy już szypułkę kwiatową. Oczywiście sadzonki pomiędzy sobą się różnią, ale mam nadzieję, że ktoś z Was będzie miał to szczęście i właśnie na tę sadzonkę trafi. Sama, sama hoja calycina Stargazer charakteryzuje się zaokrąglonymi listkami, które pokryte są pewnego rodzaju takim meszkiem. Taki meszek od spodu ma chociażby hoja Welsh Mountain Zoo, czy też hoja Globulosa. A tutaj mamy również omszone listki, tylko one są omszone tutaj i z góry, i również od spodniej, od spodniej części naszego liścia. Hoje również lubią rozproszone światło, nie lubią zbytniego przelewania. No, że, chyba że mają bardzo drobne i cienkie listki, no to wtedy oczywiście, że ta woda jest potrzebna, ale im grubsze i większe liście hoi, tym z tą wodą się bardziej wstrzymujmy. Jeżeli chodzi o podłoże, to może to być bigos, może to być semihydroponika, czyli tutaj jakaś lechuza czy keramzyt. No i hoje też znane są z tego, że one bardzo często mają niezbyt dużą doniczkę względem tego, ile tutaj jest zieleni. O ile jest dużo roślin, które potrzebują stałych zmian doniczek na coraz większe wraz ze wzrostem, to często jest tak, że hoja dorasta do naprawdę sporych rozmiarów, mając tę doniczkę, no może nie tą, którą miała na samym początku, taką szóstkę, ale jednak ona aż tak częstego, aż tak częstej wymiany doniczki na większą nie wymaga. Piękna hoja, moi kochani, bardzo taki klasyczny wygląd, ale myślę, że ten meszek jej na pewno dodaje uroku. I mam dla Was jeszcze jedną hoję na dzisiaj, taką zupełnie inną bym powiedziała, już po nią, już po nią sięgam. I to jest, moi drodzy, hoja Sunrise. Hoja, która będzie nam się przepięknie przebarwiała na słońcu, będzie wykazywała tak zwany sunstress, który jest na przykład o tutaj na tym listku O, tutaj się listki nam <laughs> pozasłaniały. Na przykład na tym listku to jest dobrze widoczne, że tam, gdzie padały promienie słoneczne, tam ta blaszka liściowa troszeczkę przebarwiła się na taki brąz, na takie bordo. Tutaj mamy zdecydowanie cieńsze liście, mniejsze, podłużne, strzeliste, ale właśnie to, że są mniejsze i cieńsze, będzie dawało nam wskazówkę, aby tę hoję troszeczkę częściej podlewać. I mm, tę hoję oczywiście możemy prowadzić w sposób tak jak tutaj zwisający. Ona będzie nam przepięknie tutaj tymi kaskadami liści opadała. Możemy ją również upiąć na właśnie taką kratkę, czy też na U bambusowy, ponieważ hoje raczej nie potrzebują palików, w które mogą wczepić się korzeniami. Oczywiście one tutaj te korzenie powietrzne mają, ale raczej nie do tego, aby właśnie w ten palik się wrastały. Na pewno obecność tych korzeni powietrznych może nam ułatwić podzielenie sobie tej rośliny na kilka. Odcinamy pod korzeniami i mamy już w pewnym stopniu ukorzenioną roślinę, chociaż zazwyczaj trzeba ją jeszcze dokorzenić. Taka druga piękna hoja na dzisiaj to jest doniczka dwunastka, roślina wisząca. No ale jak możecie zobaczyć, już tutaj tej rośliny całkiem sporo jest, także już otrzymujemy piękną, dużą roślinę. Ja tę hoję odkładam i patrzę, co tam jeszcze dla Was mam. Jak już sięgnam po rośliny zwisające, to przy nich zostanę i przed Państwem Aeschynanthus pink polka. Roślina, której liście układają się w cudowny, dachówkowaty sposób i jak tak patrzymy na tę roślinę, to trudno dostrzec, aby tu był jakikolwiek pęd, ponieważ wszędzie widzimy te liście. W przypadku akurat tej odmiany to są takie delikatnie zaokrąglone liście. Aeschynanthusy to też są rośliny, które w bardzo charakterystyczny sposób kwitną i bardzo chętnie to robią, czasem nawet kilkukrotnie w ciągu roku, a ich kwiaty przypominają takie wysuwające się szminki z opakowania, dlatego też często mówi się na tę roślinę lipstick plant. Jak powinniśmy się nią zajmować, aby tak właśnie pięknie nam rosła i pięknie kwitła? Otóż tutaj wybierzmy stanowisko z rozproszonym światłem, stanowisko jasne, ale to też właśnie nie może być ten południowy parapet. Niech te południowe, takie bardzo mocne promienie słoneczne na tą roślinę nie padają. Jeśli chodzi o podlewanie, to najlepiej wodą odstaną czy wodą przegotowaną i też nie doprowadzajmy do całkowitej suszy w korzeniach. Aeschynanthusy nie lubią przelewania, lubią za to podwyższoną wilgotność powietrza. Także jeżeli macie na przykład widną łazienkę, czy na przykład macie możliwość zawiesić Aeschynanthusa w oknie kuchennym niedaleko armatury, no to to też będzie na pewno na plus dla uprawy. Jeżeli chodzi o podłoże, to tutaj świetnie sprawdzi się gotowe podłoże do epifitów, a jeżeli chcecie sami takie podłoże przygotować, to pamiętajcie o dość dużej ilości kory i chipsów kokosowych. Cudowna roślina, tutaj liście zdaje się, że błyszczą, tak jakby ktoś się przed sekundką wymył, długie ma już te pędy, no i to rzeczywiście jest roślina, której raczej nie możemy prowadzić w sposób <laughs> pnący. Oczywiście możemy się starać, natomiast to jest roślina zwisająca, także jeżeli macie już pozajmowane parapety, komody i nawet podłogę, no to polecają się bardzo rośliny, które możemy zawiesić. A kolejną rośliną do zawieszenia jest ten piękny rhipsalis, nazwany rhipsalisem platyclada.
Roślina, która, której pędy składają się z takich poszczególnych tak jakby fragmentów. To jest bardzo charakterystyczne w przypadku takich roślin jak Rhipsalis czy Epiphyllum, że te kolejne części rośliny wyrastają z poprzednich. Tutaj mamy dosyć cienkie, już tak to nazwijmy, pędy żywozielone, natomiast gdzieniegdzie widzę już takie czerwone przebarwienia, a to zdecydowanie świadczy o tym, że roślina miała do czynienia z trochę mocniejszym światłem. To są rośliny, oczywiście nie wszystkie, ale ta odmiana jest, która właśnie w przypadku spotkania tych promieni słonecznych, czy też mocniejszych lamp będzie nam się przepięknie przebarwiała na taki delikatny pomarańcz, delikatny taki róż, <laughs> czerwony róż. Uprawa Rhipsalisa jest wybitnie łatwa. To, czego ta roślina nie lubi, to zbytniej zmiany podlewania. Nie lubi ani przesuszania, ani przelewania. Znajdźmy tutaj ten balans i nie dopuszczajmy nigdy właśnie do tego, aby to podłoże było nadto przesuszone i nadto przelane. Tutaj się może powtórzyłam, ale to naprawdę jest istotne w uprawie tej rośliny. Wybierzmy podłoże, w które w dużej mierze stworzone jest z kory. Może być oczywiście bigos, może być podłoże takie do epifitów bez ziemi. Tutaj taki tak zwany bigos bezziemny, do którego możemy również dodać trochę lechuzy czy keramzytu. I teraz jak jest sezon letni, to wystawmy tę naszą roślinę na balkon, na taras, zawieźmy ją gdzieś, tylko też nie na południowym oknie. To nie są rośliny, które mają w naturze do czynienia z tym bezpośrednim słońcem, więc raczej gdzieś może pod drzewem, raczej gdzieś pod daszkiem, czy też jeżeli mamy wschodnią, zachodnią ekspozycję, to może gdzieś tam tę roślinę ulokujmy, no ale właśnie nie na tym takim mocnym, bezpośrednim słońcu. No i też rhipsalisy znane są z tego, że ekspresowo szybko rosną, także kochani, no, jeżeli chcemy teraz zazielenić swoje mieszkanie, jeszcze zdążyć w tym sezonie, to rhipsalis będzie naprawdę dobrym wyborem. Razem ze mną jest jedna z moich ukochanych roślin, to jest Syngonium Motlet Mojito. Roślina, która ma wybitnie cudowne kolory na swoich liściach, bo tutaj mamy zieleń, biel, mamy taką jaśniejszą, ciemniejszą zieleń i ona w przepiękny sposób jest rozprowadzona po tym liściu. Zdaje się, jakby ktoś zmiksował, ale nie do końca wszystkie te kolory i umieścił je właśnie na liściach. Bardzo gęste syngonium, bardzo tak kępowato tutaj rosnąca sadzonka. Inne sadzonki również są takie wszystkie bujne i w naprawdę świetnej cenie otrzymujemy roślinę, która bardzo szybko rośnie, tylko że musimy się zdecydować, w jakim kształcie tę roślinę chcemy hodować. Czy tak jak tutaj krzaczkowym i wszystkie kolejne wychodzące liście będziemy musieli podcinać pod kolankiem, ukorzeniać i dosadzać, czy w sposób zwisający, ale tutaj nasza roślina może być trochę taka dzika w tym swoim kształcie. Kolejne liście mogą wychodzić na coraz dłuższym pędzie, to znaczy międzywęźla mogą być coraz częstsze, ale również możemy tak syngonium prowadzić, albo oczywiście możemy syngonium prowadzić po jakiejś podpórce, czy po bambusowych ukratkach, czy też po palikach. Tę roślinę można prowadzić Na wiele sposobów. Nie jest to roślina, którą możemy przesuszać czy też przelewać, ani nie jest to roślina, którą możemy postawić w miejscu bardzo zacienionym albo bardzo nasłonecznionym. Ona ma naprawdę cieniutkie liście, są delikatnie grubsze niż kartka papieru i to właśnie na tych liściach będą odbijały się wszystkie nie do końca słuszne nasze decyzje. Także postawmy tę roślinę w miejscu o rozproszonym świetle. Może być delikatnie w stronę tego troszeczkę ciemniejszego. Nie przelewajmy jej, ani jej nie przesuszajmy. No i syngonia dobrze czują się w samej hydroponice, ale równie dobrze czują się w ziemi uniwersalnej z perlitem. Tutaj możecie oczywiście w komentarzu dać znać, w jakim podłożu Wy lubicie uprawiać syngonia, bo wiem, że syngonia lubicie, wiem, że syngonia macie, także jestem też przekonana, że jakieś swoje tutaj tipy macie, żeby się nimi podzielić. Odstawiam to cudowne syngonium i pokazuję Wam jeszcze dwie rośliny, które równie mają tak bardzo ciekawe, upstrzone zielonoliście. I mam dla Was dwie Dieffenbachie. Pierwszą z nich jest Dieffenbachia Vesuvius o wyjątkowo jasnych, limonkowo-biało-zielonych liściach, do tego strzelistych, podłużnych, dosyć wąskich. Sama ona wygląda rzeczywiście tak jakby, tak jak lawa strzela z <laughs> wulkanu. Tak rzeczywiście tutaj też ta Dieffenbachia Vesuvius ma bardzo taki strzelisty, podłużny, pionowy pokrój. Dieffenbachie nie lubią zanadto przelania, także tutaj szczególnie na to uważajcie. Jako podłoże świetnie sprawdzi się ziemia uniwersalna z perlitem, a stanowisko też najlepiej jakby to było takie rozproszone. No i Dieffenbachie dobrze czują się, jak mają troszeczkę więcej miejsca, aby móc, aby mogły rosnąć, więc też nie, nie stawiajmy ich tak bardzo pomiędzy inne rośliny, gdzie nie będą za bardzo miały przestrzeni, tylko dajmy im tego trochę oddechu. To rośliny też, które mają bardzo trujący sok w sobie, także wszelkie cięcie, przesadzanie i jakiekolwiek prace przy tych roślinach radzę wykonywać w rękawiczkach. Oczywiście tutaj Dieffenbachia Vesuvius, ostatni rzut oka. Ja ją odstawiam i jeszcze jedną Dieffenbachię na dzisiaj Wam pokazuję. Równie piękną, równie kolorową Dieffenbachię Reflektor, której rzeczywiście neonowe liście przyciągają <laughs> wzrok właściwie każdego. Tutaj mamy bardziej taki, taki wzorek trochę moro, mamy ten właśnie limonkowy, mamy tę ciemną zieleń i mamy pięknie zaznaczony nerw główny, bardzo gęste sadzonki. Tutaj możecie zobaczyć, że naprawdę dużo się dzieje, z doniczki wyrastają młode rośliny. Naprawdę bardzo ładne, gęste sadzonki w świetnych cenach. No i też Dieffenbachie będą na pewno wyjątkową dekoracją ze względu na to, szczególnie jaki mają wzorek. Możemy również takimi roślinami, które wybitnie się wyróżniają, em, zmienić naszą zieloną kompozycję w trochę coś więcej, e, odwrócić wzrok od całych, wszystkich zielonych roślin, przyciągając właśnie go do takich wyjątkowych pstrokatych, bo na pewno ta Dieffenbachia jest pstrokata, ale w tym takim dobrym tego słowa znaczeniu, wybitnie dekoracyjna i myślę, że tutaj do niej by świetnie pasowała jakaś taka spokojna osłonka czy doniczka, tak aby tutaj nie pojemnik przyciągał uwagę, tylko oczywiście te nasze zielono-żółte liście. Jest tutaj ze mną jeszcze anthurium i jest to hybryda dwóch anthurium, radicans i luxurians. No i tutaj na pierwszy plan bardzo łatwo wybija się największy, najstarszy liść tej rośliny i możemy zobaczyć, jak pięknie jest unerwiony, jak zaznaczone jest to unerwienie, ale też jak ciemnozielony jest ten liść. I nie jest to bez znaczenia, ponieważ wszystkie młodsze liście będą w trochę innym kolorze. Tutaj mamy już liść takiej średniej wielkości, on jest jasnozielony z taką jakby trochę karmelową tintą, natomiast świeże, młode liście są właściwie takie właśnie brązowo-karmelowe. I ta roślina cały czas ma się wrażenie, że jest kilkukolorowa właśnie przez to, że te młode liście, dopóki nie osiągną odpowiedniego rozmiaru, nie są zielone, także cały czas na tej roślinie coś się dzieje. No i myślę też zdecydowanie, że te unerwienia najbardziej przyciągają uwagę. Tutaj mamy już akurat młody wychodzący liść, dopiero zobaczyłam i też jak możecie zobaczyć, on jest właśnie taki brązowawo-karmelowy. Jeśli chodzi o uprawę, to tutaj musimy pamiętać o rozproszonym świetle, niedopuszczaniu bryły korzeniowej do całkowitego przeschnięcia, a na pewno nie doprowadzania do okresowych susz. Anturia też są wrażliwe na przenawożenie, więc tutaj na pewno stosujmy się do zasad producenta nawozu, tak aby tej roślinie tego nawozu za dużo i za często nie dostarczać. A do tego jest to hybryda, co w świecie roślinomaniaków może stanowić o tym, że będzie trochę łatwiejsza w uprawie, niż gdyby tą hybrydą nie była. Tutaj też możecie zobaczyć, że jest to sadzonka, która niedawno kwitła. O, czy to dobrze widać? Tak, myślę, że <laughs> to dobrze widać. A jeżeli chodzi jeszcze o podłoże, bo o tym nie powiedziałam, a właśnie poczułam na dole, że korzenie już tutaj wychodzą, więc powinniśmy się już <laughs> wziąć za przesadzenie. To świetnie sprawdzi nam się tak zwany bigos w uprawie anthurium. Też dużo osób z powodzeniem uprawia anturia w semihydroponice. Srebrny, a może nawet bardziej niebieski zakątek zaczynamy od agawy Shakazulu, który wpada w taki wspaniały granat połączony trochę z turkusem. Jest to roślina na absolutnie pełne słońce, jak najbardziej na południe, ma wyjątkowo sztywne oraz twarde liście. Tutaj musimy pamiętać koniecznie o przesadzeniu jej do podłoża dla sukulentów, takiego, w którym jest dosyć dużo piasku. Oraz pamiętajmy o tym, żeby za często jej nie podlewać. Tutaj uprawa jest bardzo podobna jak w przypadku opuncji. Kolejna roślina w naszym niebieskim zakątku to Scindapsus Moonlight, roślina o delikatnie zaokrąglonych liściach, które praktycznie całe pokryte są srebrem, stąd też ta nazwa. Jest to pnącze i możemy prowadzić je w sposób i zwisający, i w sposób pnący. Świetnie sprawdzi się ziemia uniwersalna z perlitem, stanowisko o rozproszonym świetle, ale tutaj jest to też roślina, która nawet zniesie delikatny półcień, ale też tutaj nie przesadzajmy. Podlewajmy regularnie, ale dosyć rzadko. Znakiem do podlania może być moment, gdy listki delikatnie się zwieszą.
I kolejny Scindapsus, to też jest rodzaj roślin, który bardzo często jest właśnie niebieskawo-srebrny. Tutaj jest Scindapsus argyraeus, odmiana, która ma na sobie trochę więcej zieleni niż nasz poprzednik. Tutaj również uprawa jest bardzo podobna, ziemia uniwersalna z perlitem, może być miejsce nawet delikatnie zacienione. No i tutaj możemy podziwiać, jak pięknie będą nam się różniły pomiędzy sobą liście. Każdy z nich będzie miał inną ilość sreberka. Mogą zdarzyć się takie bardzo wysrebrzone, a mogą też takie, które tego sreberka prawie w ogóle nie będą miały. Niebieskości na pewno nie można odmówić tej Sansevierii, która właściwie w całości składa się z błękitów, z pasteli, z miętowego oraz z delikatnie srebrnego koloru. W przypadku Sansevierii bardzo istotne jest to, aby przesadzić je do podłoża, które nie będzie kumulowało w sobie wody. Może to być podłoże do sukulentów, gdzie mamy ziemię uniwersalną z piaskiem. Może to być również taki gruz hydroponiczny. Sansevierie znane są jako rośliny, które dobrze sprawdzają nam się w miejscach zacienionych, ale ja Was zachęcam do postawienia Sansevierii w nieco bardziej nasłonecznionych miejscach, szczególnie tych, które mają na sobie jakieś kolory, czy to żółcie, czy to biele. One zdecydowanie bardziej preferują stanowiska właśnie słoneczne. Pamiętajcie też o tym, że Sansevierie mają bardzo płytki system korzeniowy i dobrze sprawdzą się nam w płytkich doniczkach. Jeśli mowa o niebieskich, srebrnych Sansevieriach, to nie mogło zabraknąć oczywiście Sansevierii Moonshine. Ona ma zdecydowanie bardziej jednolite kolorystycznie liście i jak możecie zobaczyć, niektóre z nich są właściwie w całości pastelowo-biało-miętowe. Niebiesko-srebrna jest również nasza alokazja Grey Dragon, która ma welwetowe liście z wyjątkowo pięknym wyżłobieniem nerwów. Tutaj, jak możecie zobaczyć, górne uszka są delikatnie sklejone, co mm, tworzy nam bardzo ciekawą blaszkę liściową. Alokazje to rośliny wyrastające z bulw, także w trakcie przesadzania pamiętajcie o tym, aby bardzo dokładnie sprawdzić to podłoże, które wymieniacie, bo gdzieś tam mogą być bulwki. Są to rośliny, które nie znoszą nieregularnego podlewania. Tutaj musimy pamiętać o tym, żeby dostarczać im wody w miarę podobnych okresach. I jeżeli chodzi o stanowisko, to świetnie poradzą sobie na rozproszonym świetle. Jak już odkryjemy sekret uprawy alokazji, to są to rośliny, które rosną naprawdę na duże rozmiary. Nasz dzisiejszy przegląd jest iście niebieski, bo jak nie rośliny, to dodatki w morskim klimacie. Dzisiaj mam dla Was wyjątkowo dekoracyjne nie tylko wazony, ale również osłonki czy świeczniki. Wszystkie je łączy bałtycki, a może śródziemnomorski klimat i to zdecydowanie są dodatki, które dodadzą Waszemu wnętrzu e, trochę takiego oddechu lata, trochę takiego powiewu wakacji. Także jeżeli lubicie unikalne i wyjątkowe dekoracje, to szczególnie zapraszam Was na zakupy.
A teraz przechodzimy do roślin ogrodowych, gdzie jest wyjątkowo kwitnąco. I zaczynamy od hortensji, których zawsze jest pełno pod dostatkiem. Tutaj mam dla Was hortensję kwitnącą na biało-niebiesko-fioletowo oraz tę kwitnącą na różowo. Agapanty rozpoznamy po drobnych niebieskich kwiatkach. To rośliny, które dobrze odnajdą się nawet w pełnym słońcu, ale uważajcie, nie są mrozoodporne i to właśnie ten okres zimy powinny spędzić w chłodnym pomieszczeniu, na przykład w Waszym garażu. Dalie to rośliny, które najlepiej czują się w miejscu słonecznym, ale osłoniętym od wiatru. Powinniśmy dbać o regularne podlewanie, tak aby nie doprowadzić ani do suszy, ani do przelania bryły korzeniowej. Kosmosy to bardzo łatwe w uprawie rośliny. Są odporne i na suszę, i na choroby. Same się rozsiewają, dzięki czemu możemy cieszyć się nimi przez wiele lat. Mam dzisiaj dla Was dwie celozje, Wild Pink oraz Dark Shades. Jedna jest piękniejsza od drugiej, a sama celozja to roślina ciepłolubna, preferuje stanowisko słoneczne. W przypadku jej uprawy unikaj sadzenia jej do gleb podmokłych oraz piaszczystych. Mam wrażenie, że goździki to rośliny, które są z nami od lat. To bardzo łatwe w uprawie rośliny, które nie wymagają od nas żadnych specjalnych zabiegów pielęgnacyjnych. Pamiętajmy o usuwaniu przeschniętych kwiatostanów oraz o nieprzelewaniu tej rośliny. I na koniec przeglądu roślinnego róża pienna. Roślina, w której uprawie najistotniejsze jest słońce, a właściwie to, żeby było go w ciągu dnia naprawdę dużo. I tu się będę z Wami żegnała. Bardzo Wam dziękuję za Waszą dzisiejszą obecność tutaj. Oczywiście zapraszam Was na zakupy do sklepu stacjonarnego, który znajdziecie w Warszawie na Mrówczej dwieście dwanaście oraz do sklepu online, który znajdziecie na stronie flora point kropka p l. W komentarzu oczywiście dajcie mi znać, co najbardziej Wam się podobało z dzisiejszej dostawy i co w Waszym koszyku by wylądowało, a ja na dzisiaj się będę już z Wami żegnała. Wszystkiego dobrego, widzimy się już niedługo. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.